Cześć, dzisiaj pokażę Wam naprawdę ciekawą rzecz, czyli to są New Balance 9060. Z racji tego, że będzie powoli zbliżała się wiosna, to pokazuję te buty, no bo są naprawdę fajne. Generalnie są one unisex, czyli damskie i męskie. No co, jest dużo kolorów, są fajne do biegania czy coś, czy ogólnie do spacerowania. I zapłaciłem za nie z dostawą niecałe 200 zł. Jak to sobie wszystko zamówić? Zobacz. Pod moim Facebookiem, Instagramem, YouTube'em, wszędzie, gdzie widzisz ten film, masz linka do Beacons. Czym jest Beacons? No ogólnie ja tutaj postuję wszystkie linki, z których sobie zamawiałem rzeczy. Jak możecie zobaczyć, tu możecie sobie scrollować, przeglądać różne rzeczy. Tu na dole dodałem zaufane sklepy, czyli jak sobie wejdziecie tutaj na przykład, to zobaczcie, macie mnóstwo rzeczy, na przykład jakieś do biegania, buty, takie rzeczy. No ja generalnie sobie z tych sklepów biorę sporo rzeczy, ponieważ są naprawdę fajnej jakości. No ale co najpierw robimy? Trzeba założyć sobie konto. Dlaczego jest to takie ważne? Dostaniecie kupony, a i tak będziecie musieli założyć konto, więc jeśli założycie sobie konto tutaj, to zawsze zaoszczędzicie sobie, nie wiem, 10-15 zł, 20, zależy od rzeczy, którą sobie kupicie. Więc moim zdaniem fajnie, skoro i tak musicie założyć, to lepiej chyba założyć sobie teraz. I co? Zobaczcie, dodawałem bluzy Ralpha, te komplety Nike'a Techa, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tak się prezentuje ta bluza, jest naprawdę genialna, 55 zł za nią zapłaciłem, dokupiłem sobie jeszcze spodnie, żeby cały komplet mieć, czyli wyszło mi stówkę za to wszystko. Jeszcze mi nie dostarczyli, no muszę jeszcze trochę czekać, myślę, że z tydzień. No i co? No i tak to wygląda. Kaptur naprawdę jest fajny, generalnie te rzeczy są super jakościowo. Co mogę powiedzieć? To jest miks bawełny i poliestru, czyli oczywiście standard, jeśli chodzi o po prostu o taką odzież sportową. Naprawdę fajne są do trenowania czy do czegoś, czy ogólnie do chodzenia. Jeśli ogólnie nie wiesz, jak zamawiać, tutaj dałem poradnik, no ale generalnie zakładamy konto, klikamy sobie przykładowo właśnie w te New Balance, które Ci pokazuję dzisiaj. I co robimy potem? Ja sobie chyba dokładnie te wziąłem. Tak, to są te. Te wziąłem dokładnie. Tak one się prezentują, widzicie. I co? Wybieramy sobie rozmiar, wybieramy sobie ten kolorek, zaznaczamy sobie, klikamy sobie Buy Now, płacimy sobie za tą rzecz, później dopłacimy jeszcze kilka dyszek, żeby to wszystko sprowadzić normalnie, bez żadnych problemów. Jak mówiłem, wyszło mi chyba 180 zł za nie, ze wszystkim i one naprawdę są fajne. I co? Co dalej? Zobaczcie, tu macie ten poradnik, jak mówiłem, jak sobie w niego wejdziemy, przeniesie Was na YouTube'a i tutaj pokazuję dokładnie, jak to wszystko robić na telefonie, jak wszystko podążać. Tutaj widzicie, jak założyć konto, jak sobie kupić jakieś rzeczy. Naprawdę poradnik fajny. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania czy coś, napisz w komentarzach, ja naprawdę każdemu odpisuję. No i miłego nowego roku, szczęśliwego nowego roku. Dzięki, cześć.